E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z The Witch's House. I także, no co my będziemy dalej ogarniać? W zasadzie, wiecie, to zależy od tego, co w tej grze się będzie działo w zasadzie, tak. Także co, tutaj to się przesunęło w tamtym odcinku, pamiętam. I czy to mnie przygniecie ze ściany, czy nie? Nie, no to dobra opcja w sumie. Mogę stąd wyjść i it won't open, dobra. Zastanówmy się, co ja w zasadzie muszę tutaj zrobić. I czy zaraz mnie coś przypadkiem nie zabije. Tu jest otwarte. A no tak, wracam się do tego, tego, dobra. Teraz trzeba... To już chyba się działo, z tego co pamiętam. Ale dobra, może to kwestia... Może to kwestia tego, że... O, ta, ta znikła. Jak ona ma tam? E, kucharka znikła tutaj. Ciekawe. Okej, zamknięta ta jest ta książka. To coś znaczy? A, bo czekajcie, czekajcie, no tak, bo tu, tu przecież muszę powtórzyć tą sekwencję, bo nie zapisałem gry, bo chyba mnie zabito wtedy, tak? Dobra, spoko, rozumiem. A może by zapisać tą grę w cholerę, kurde, bo będę się później wracał i robił to od nowa, a zapiszę, wiecie co? Zapiszę tak w razie czego ja wiem, że tutaj, a tu nie ma tego kota. Mhm. Luz, po prostu luz, dobra. Wrócimy w takim razie. Teraz muszę uważać, żeby jakoś finezyjnie nie zginąć, tylko po prostu w jakiś możliwy sposób przejść tą grę. Ech, w zasadzie może nie tą grę, ale ten poziom. Spróbujemy. Tutaj wiem, co się będzie działo. Więc Facebook, serio? Facebooka nie wyłączyłem. Dobra, miejmy nadzieję, że nikt już nie napisze. Nie może, nie odróżnia kolorów. No dobra, wiecie co? Nie będę zabierał tego motyla, bo to jest, będzie równoznaczne z moją śmiercią. Take. I teraz może mogę użyć tutaj coś. Lina? Nie, nie mogę. Dobra, to wróćmy się w takim razie. Dobra, nie zabije mnie, jeżeli nie, nie, nie wezmę jego motyla, to on mnie nie zabije. Uczciwa propozycja. Naprawdę. Okej, spoko. E, file trzy. No, tutaj te świece się, powiedziałbym, świecą. Czy jak podejdę do tego rycerza, to zginę? Aha, chyba się ruszył, ale podejrzewasz, że to może być tylko twoja wyobraźnia. Załóżmy, że to była twoja wyobraźnia, okej? Że masz bogatą wyobraźnię i tak dalej. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj jest jakieś coś. The Witch's House jeden. Książka jakaś, dobra. E, klucze nie otwierają drzwi w domu wiedźmy. Wiecie, w tej grze, nie? E, coś innego musi, musi zawsze posłużyć jako klucz, czyli zbieranie kluczy tutaj jest bezsensowne. Znaczy w sumie kluczy się tutaj nie używa do otwierania drzwi, tylko one mogą pośredniczyć w otwieraniu drzwi. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale powinniście zrozumieć. Tutaj The Witch's House dwa. Mhm.
Aha, y, to jak dom się zmienia opiera się na magii wiedźmy. A co to jest za wiedźma? Mogę się dowiedzieć, kim ona jest w ogóle i czemu ona mnie tu zamknęła? A funny story, zabawna historyjka. Aha! Fajnie, wiedźma się zaśmiała. Bardzo śmieszna historyjka. Powiedziałbym, że była bardziej tragiczna niż śmieszna. Czy to jak pójdę, jak pójdę, podejdę, he, ja, mi plącze mi się język, jak podejdę do lustra, to zginę, tak? Don't read. Skoro nie ma tytułu, to mogę pewnie zginąć, jeżeli ją przeczytam. Czekajcie. Ja nie ufam tej grze, bo mam przyzwyczajenia pewne, mam pewne przyzwyczajenia z Misao, że nie sprawdzaj niczego, jeżeli uprzednio nie zapiszesz. Lustro, no i? Fajnie, że lustro, co dalej? Za mną się coś pojawi? Może nie. Dobra, przeczytamy. Hm. Ciekawe. Nie wiem, do czego to się odnosiło, ale ciekawe. Ellen. Może to ta wiedźma to jest Ellen? Może to ta dziewczynka? O. O! O, o, okej. Lustro się zbiło. Ta wiedźma musi być piękna, skoro, skoro lustro się zbiło, nie? No Jezu. Jak się wystraszyłem. Wiedziałem, że w tym lustrze coś będzie. Ja to przeczuwałem. Nie sądziłem, że będzie coś... Znaczy, to były moje przeczucia tylko, nie? Tu jest coś niewidzialnego. Nie ufam czemuś, co jest niewidzialne. W zasadzie ostatnim razem, jak zagadałem do czegoś, co jest niewidzialne, to coś chciało mi uciąć, uciąć ręce, więc zagadanie z tym tutaj niewidzialnym podmiotem będzie dosyć e, głupie z mojej strony, ale czemu nie?
Aha, potrzebujesz czegoś, żeby je spiąć jakoś? Coś w tym stylu? Może ty, może lina. Na przykład. Ta, pewnie. E, The Book of Death. Okej. Książka śmierci? W zasadzie kostuchy czy śmierci po prostu, że książka śmierci, taka nazwa. The front cover seems safe, but reading the content, contents... Em, no, okładka wygląda na bezpieczną, ale czytanie zawartości może być nieciekawe, tak? Tak? Aha, na czerwono ten, czerwony kolor ma ściana, tak? I stinky to tam było napisane jeszcze? Sticky. Lepkie. Book of Death. Nie, uprze- jeżeli nie zapiszę uprzednio gry, to nie będę tej książki czytał, bo coś czuję, że ona ma taką właściwość zabijania gracza, ale to może tylko jestem... Miłej schadzki po zamku, naprawdę. Spoko. Skoro chcesz się przejść, to ja ci nie przeszkadzam. Idź sobie tak. Teraz możemy przeczytać tą książkę. Kurna, rycerz się ruszył, to jest całkowicie normalne. No nie widzieliście, żeby zbroje puste w środku się same ruszały? Przecież tak codziennie jest. Book of Death. Read. Hm. To nie wygląda ciekawie. Eee, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy... Poczekaj. Czy ja dobrze zrozumiałem? Zaczęła pocierać swoje oczy tak, że wytarła je kompletnie i zaczęła lecieć jej krew i zginęła? Coś w tym stylu? Okej, oryginalny dosyć sposób na śmierć. Przyznam, że takiego jeszcze nie widziałem, żeby trzeć oczy aż do tego momentu, aż poleci z nich krew i zginę w ten sposób. Znaczy, nie wiem, ona dokopała się do mózgu, trąc tą czaszkę swoją, czy jak? No, interesujące, muszę powiedzieć. Zamknięty. Ale jest mały napis na tych drzwiach. Save the butterfly. A, ocal tego, ten, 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 tego motyla, tak? No póki co jakby... Nie mam jak. Chociaż, czekaj, może by to książkę... Nie, to by było bez sensu, gdyby musiał pająkowi książkę dać. Znaczy, tak mi się wydaje, że to by było bez sensu. Możemy... Uuu, ale ciekawe pomieszczenie. A co tu jest? Okej. Jakieś podejrzane rzeczy tutaj są. Pajęczyny zwisają z sufitu. Zobacz!
Czekaj, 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 co? Zawiera te... Glass case. Kurde, to co... No ta gablota zawiera... Tam w środku jest jakby głowa człowieka i tam było napisane później, że masz wrażenie, jakby na ciebie patrzyła, czy coś w tym stylu. O, dobra, w tym, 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 tym. W tej gablocie jest motylek. Niebiesko-skrzydły motylek. Weź go. Nie da rady tego ogarnąć, tak? Nie da rady tego otworzyć. Podejrzewam, że egzorcyzmy za pomocą książki śmierci będą marnym pomysłem, także może zostawię na razie. Okej, spoko, nie ma problemu, zginę. Aha, pęknięte jest. A to wcale nie jest dobry znak. Co to jest? Aha, zdjęcie, a, obrazek, obrazek, zdjęcie, ilustracja białego kota z włóczką taką, wiecie, koty się lubią bawić włóczkę, włóczką taką, e... o Jezu, mm, włóczką, no i wyleciało mi to słowo z głowy, taką kłębkiem wełny, o, to jest to słowo. Lubię się tym bawić i to było na obrazku w zasadzie. Nic tu nie ma? Nic tu nie ma. Dobra. Tylko żeby tak teraz jakoś finezyjnie nie umrzeć. E, malunek damy z parasolem nad rzeką. Spoko. Czemu to wygląda? To wygląda dziwnie. A book is missing. Aha, mała e, półka na książki i wygląda na to, że jedna książka, brakuje jednej książki. To Book of Death. Put book on shelf. Włóż. O, jakiś... Wiecie, co się otworzyło? Znaczy, yy, był jakby dźwięk otwieranej gabloty szklanej, nie? Czy wiesz co, może nie wychodzimy, co? Wiola, jak się czujesz? No bo ja bym raczej nie wychodził. Albo ja bym, nie wiem, wziął jakąś książkę i rzucił w tego typa, co tam wyszedł. W sensie ta głowa mnie będzie gonić, ja jestem tego pewien. Czas stawić czoła moim lękom. Ło, zginąłem. <laughs> Jak ta głowa wyglądała? Przecież to jest komiczne. Ja cię sunę, ale muszę od nowa teraz powtarzać. Mogłem kuźwa zapisać. Dobra, teraz przynajmniej wiem, o co chodzi. Ale to jest za szybko, on za szybko się to wszystko porusza, żeby mieć czas na decyzję. Tu w ogóle nie powinno być biegania i wtedy by było, gra by była mniej dynamiczna i by było łatwiej to wszystko ogarnąć. A tak to trzeba się spieszyć. Wiem już, co trzeba zrobić. Patrzcie na to.
O, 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 o! O, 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 o to chodzi. O to chodzi. Tak jest. Po to ta była ta półka, no. Nie ogarnąłem, myślałem, że trzeba go wyminąć jakoś, wiecie, tutaj tak blisko tego, ale nie. Wystarczyło kuźwa wokół tej półki przebiec. No, fajne. Teraz tak. Yy... Zginę? Nie, on tu uciekł jakoś chyba, nie? To się otworzyło w sumie. Take. Otwarło się. Gdzie jesteś, koleś? Halo? Stary, jesteś tutaj? Ej, ja przepraszam, że nie... Że cię nie doceniłem. A to co, to, to był straszak, czy to miało coś być konkretnego? Bo nie wiem w sumie, czy mam się tego bać, czy nie. Nie wiem. <laughs> Ta gra jest na tyle... Ej, rycerz wrócił. Siema, jak było? Podobała się ta przechadzka, czy nie? Było okej? Fajnie było? Dobrze się bawiłeś? Tak? No to dobrze. Dobra, to na pewno trzeba wziąć. I trzeba butterfly model dać. Put. Pik. I zaraz pająk jest ślepy, nie widzi. O, w dupencję. A to są takie... To są straszaki. Aha, zniknął... Dobra, to tam, tamte drzwi się otworzyły, wiem. O, kuźwa jego mać. A to są straszaki, kuźwa, dlaczego ta gra polega na straszakach? Znaczy na takich, wiecie... O w dupę. O w dupę. Door opened. Tu mam wejść? To było wcześniej otwarte? Uuu. Eee, ktoś się powiesił. A to wcale nie jest dobrze. Ktoś zwisa z liny. Mogę go odciąć? Nie wiem, czy coś takiego, no żeby tutaj nie wisiał. W ogóle ta dziewczynka widzi, że coś jest powieszone. Ktoś się niewidzialny powiesił i to nie jest wcale dla niej dziwne? Przecież dla normalnego człowieka to nie byłoby takie wcale normalne i jego zdrowie psychiczne byłoby na tragicznym... w tragicznym stanie. Cho- zmierzam do tego, że zwykły człowiek, jakby to rzeczywiście miało jakieś odbicie w rzeczywistości, no to on by się załamał psychicznie, chyba że ktoś jest naprawdę silny, ale dziewczynka trzynastoletnia, może dzieci inaczej postrzegają różne paranormalne rzeczy, bo tak jest ponoć, więc może, o, wiecie, dzieci dużo nie wiedzą i może dlatego... Kotecyk, cześć. Yo! Ziomale! Dobra, a co to takie czerwone? Aha, czerwona ściana jest, czerwo-, ściana jest czerwona i strasznie lepią. To było szybkie, no powiedziałbym, że to było cholernie szybkie, nawet się nie spodziewałem, że tu umrę. <laughs> Ale to mi się podoba, że ta gra potrafi mnie w taki finezyjny sposób zabić. Trzeba się po prostu nasunąć gdzieś w bok, żeby mnie to nie trafiło.
I co? Ło, ludzie! <laughs> Trzeba biec. Dobra, myślałem, że już nie będą rzucać tymi nożami, ale będą. Jednak będą. Ta gra jest ciekawa, bo ona... Nie da rady. Ogarnąłem, o co ci chodzi, gro. Tak łatwo mnie nie... nie... Eee, wcześniej był tu pokój. Teraz go nie ma. Spoko. Może to wyobraźnia mojej bohaterki, ale... O, you can see inside a small tear in it. Okej. Look inside, don't. Look inside. Zajrzyj. Wypełnione martwymi kotami. Cóż, to jest strasznie pozytywna myśl. A, tak przy okazji, to jest dom wiedźmy. Wiedziałaś? Wiedziałaś to? A, tak, tak, jasne. Widzę, że ten kot bawi się w kapitana oczywistego. Nie wiem, czy mi się to podoba. O kuźwa, co to kurna jest? Znaczy, tak skiwnij głową, no to jest takie skinięcie głową. Miałem to na angielskim ostatnio, no to wiem. Shake hand, uściśnij rękę. Cześć. Aha, dostałem żabę. Yy, zagubiona żaba szukająca swojego domu. Czemu ja tej żabie nie ufam? Ja niczemu nie ufam. Do you like frogs? Yy, zależy, o co ci chodzi. Jeżeli to jest żaba, która chce mi podciąć żyły, czy przegryźć mi tętnicę szyjną, to nie. Ale jeżeli chodzi ci o taką żabę przyjazną, która tylko chce znaleźć dom, no to, to spoko, lubię żaby. O, w dupencję. Czekaj, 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 czekaj. Co to jest? Takie cienkie strasznie przejście. Look across. You can see some sort of ladder. Aha, i to jest swojego rodzaju inspect bridge. Jest cieńszy niż twoja noga. Uh, it would snap any second under your weight. Aha, czyli może się przerwać. To jest jakaś lina. Nie chcę. A jakby żaba to zrobiła? Send the frog across! Żabcia! La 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 la, leć żabuśko. O, zasrana, pierdzielona, dobra jest. Dobra, wracaj, to ci znajdę dom. Chodź. A szkoda, chciałem zobaczyć, jak ta, jak ta dziewczynka zgi... Cześć? Chyba. <laughs> A wiecie co, muszę wam pokazać tą śmierć, bo sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Mogę jakoś tutaj umrzeć?
Nie, chyba w żaden sposób łatwy tutaj nie umrę. Dobra. Wiecie co, zapiszemy grę, ale na tym slocie. Postaram się wam pokazać tą śmierć. The door opened. Okej, idę normalnie jak burza przez tą grę, nie wiem, czy dobrze to jest. Take a mirror image. Eee, weź tak jakby obrazek lustrzany. Czy obrazek lustra, ciężko mi to powiedzieć, co, co tu chodzi. A wiem, o co chodzi. To takie coś, takie samo coś było w tym. Nie zabijcie mnie, ale chyba w Mad Father, tak mi się wydaje. Tak, że trzeba było mieć dwa pokoje i w jednym pokoju musiało być to samo co w drugim. No i dobra, the large painting of the wall, there is a switch on the frame, don't push. O, teraz no to push. Aha, że trzeba lustrzane odbicie drugiego pokoju zrobić, dobra. Nothing seems movable. No dobra, a to? Piece of cake. Kawałek ciasta. Do nothing. A nie, weź, ale poczekajcie moment. Ja to muszę ogarnąć. Żabę trzeba posadzić na tym siedzisku, to jest pewne. Frog, sit down frog. Dobra, bo w tamtym też jest żaba, także trzeba ją tutaj tak samo umieścić. Może tu da się to rearrange. E, poczekajcie. Dobrze to jest zrobione? Nie. Rearrange. Mm, teraz jest dobrze. Okej. Okay. Do nothing. Aha, bo to już jest lustrzane odbicie. <clears throat> Okej. Także to będzie działać. Jeszcze potrzebuję talerza. Tu potrzebuję kwiatki są, kwiatki są. Dobra. Czyli potrzebuję jeszcze tylko to pchnąć tak naprawdę. Już się tym zajmuję, spokojnie, nie ma problemu. Aha, trzeba to przesunąć, dobra. Tu jest róża, to do... Gdzie ja mam tą różę dać? W takim razie. Dobra, zaraz się tego dowiem. Demon, nie zadawaj dużo pytań, bo i tak nie masz na nie odpowiedzi i nie dostaniesz na nie odpowiedzi. Jeżeli sam nie odkryjesz, to nie będziesz wiedział. I to trzeba przesunąć pewnie tutaj, tak? Ops, okej. I teraz trzeba podnieść ten kawałek ciasta chyba, tak? Take cake. Ok, i trzeba go dać tutaj. There's nothing here, ale trzeba dać cake. Put cake on table. Nie, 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 nie. Eee, take. To trzeba dać tutaj, bo to ma być lustrzane odbicie, czyli to ma być tutaj. O. Tak jest. I teraz gdzie trzeba było to różę dać? Jednej róży gdzieś brakuje i to jest chyba po stronie lewej. Dobra. Czyli trzeba tą różę tylko tam dać i sądzę, że to będzie tyle. Take. Got rose. Ja jestem kuźwa jak sprzątaczka taka w tym momencie. Nie wiem, czy mi się to podoba. Bawię się w sprzątaczkę jako mała dziewczynka.
Mam syf w pokoju, a w grze mam y, syf. E, kurde. Mam syf w pokoju, a w grze robię porządki. No dosłownie czuję się spełniony dzięki temu. It's locked. Coś tu jeszcze jest nie tak, jak powinno być. Mhm. Może to trzeba wcisnąć jeszcze. Coś chyba się... Locked. Kuźwa, coś tu nie działa. To są dwa T, a może tutaj trzeba nacisnąć? O, patrz, teraz. No to by było chyba na tyle. Nie wiem, czy tu jeszcze coś trzeba. Tear off note. No właśnie, jeszcze trzeba było tą notatkę podnieść. No właśnie, o to chodzi. I teraz wszystko wygląda... A ja nie chcę, nie chcę tam iść. Zaraz pewnie coś mnie zabije. Co się, żabka? Co się stało? Miałem żabę wziąć, no tak, kurde, faktycznie. Zapomniałem o niej praktycznie. A co tu jest? Through the next door and let nothing distract you. Yy, przez następne drzwi, znaczy idź tymi drzwiami i nie pozwól, by coś cię zdekoncentrowało. Coś w tym stylu. A to co? O, pamiętnik wiedźmy. So I X them? Eee, X them to znaczy zabić? Coś takiego? Wiecie co, może ja zapiszę grę? Tak, bo czuję się strasznie luźno, a to mi się chyba nie będzie podobać, jak ja zaraz zginę i będę musiał całe te... To się świeciło wcześniej? Chyba nie. Eee, będę się czuł strasznie dziwnie, jeżeli zabije mnie teraz coś, a nie chciałbym, żeby coś mnie zabiło. Teraz tak, co mnie... E... Wow! To było mocne! Dobra, miałem tutaj wam pokazać, jak ginę, jak, jaka, jak wygląda tutaj śmierć, no nie? You have... A, it's been pulled, dobra. W takim razie... O Jezus! Wiecie co, ja muszę, kuźwa... Ja muszę teraz to powtarzać chyba. No ale wracam, muszę jeszcze raz grę włączyć. Nie ma tutaj możliwości wrócenia... Pad mi spadł! Dlaczego? O Jezu.
Jeżeli ktoś się zastanawia, jeżeli ktoś się zastanawia, dlaczego mój pad nie działa czasami, to ma odpowiedź. <laughs> Dobra, mogę jakoś do menu wrócić. Kurna mać. Nie można i to jest głupie, że powinno się dać wrócić do menu, a tak to muszę grę wyłączać. Zaraz wracam. Dobra, jesteśmy. E, może save'a drugiego wczytamy i pokażę wam to śmierć. O, tutaj jestem, dobrze. Cross. Really? Cross. Wee. Wow, co mnie zabiło na dole? To ja, to ja po prostu walnąłem w ziemię, czy coś mnie zabiło? Dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ciekawie było, naprawdę ciekawe się rzeczy dzieją w tym The Witch's House. Jestem naprawdę bardzo zaintrygowany, co będzie się działo dalej. Póki co doszedłem do tego momentu, że spadł na mnie wielki głaz. I coś mam przejść przez ten pokój, że nic nie może mnie rozproszyć. W sensie mam po prostu stać w tamtym pokoju i wtedy na mnie ten głaz nie spadnie, czy jak? Zobaczymy, dobra. W każdym razie, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.